I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing
Jak zapewne widzieliście, w 615 odcinku pojawiła się nowa twarz w serialu. Dzisiejszy odcinek będzie o niej, a raczej o jej roli, bo nie ukrywam, co nieco wiem na ten temat. Niestety ten film miał być dopiero po sezonie, no ale plany się zmieniły, gdyż niespodziewanie pojawiła się w serialu. Jakby ktoś nie wiedział, to Kamila w rzeczywistości nazywa się Aleksandra Dąbek. Jest znana z roli Marty Dobrowolskiej, ale o tym później. Zwykle przy takich odcinkach robiłem małe ciekawostki o nowym bohaterze, lecz w tym przypadku chyba nie muszę nikomu jej przedstawiać, więc od razu przejdę do tematu jej roli w serialu. Jak wiecie, Olka pojawiła się na castingu w teatrze. Również uczestniczyły w nim Mela wraz z Iwoną. Co za tym idzie, głównie z nimi będzie miała sceny, bo z Filipem długo nie będzie, gdyż chłopaka już od dawna nie ma na planie. Kamila w pierwszym dniu nagrań była w domu ekipy Krzyśka. Pewnie wraz z dziewczynami będzie ćwiczyć rolę, bo w końcu wszystkie trzy się dostały. Drugim razem była w teatrze z tą samą ekipą. Trzecim razem też była w domu ekipy Krzyśka, a niedawno miała sceny w Scarface. Jak sami widzicie, dziewczyna jak na razie nie będzie główną bohaterką. Co do jej roli, to przepraszam, ale chyba ktoś tam na łeb upadł. Wiecie, że od bardzo dawna nikt ze szkoły nie doszedł do obsady 19+. Ostatnią osobą była serialowa Dominika. Wraz z kolegą myśleliśmy, że Olka będzie grała Martę Dobrowolską. Cały film napisałem w tej narracji, ale kij z tym. A to dostała rolę jakiejś tępej dzidy. Przepraszam, ale tak to wygląda. W dodatku będzie na chwilę z Filipem. No kurwa, tragedia i aż żal patrzeć. Ten mem idealnie pasuje do tej roli. A ty też myślałeś, że Olka będzie grała Martę?